Witam serdecznie, serwis Nasze Sprawy dwadzieścia cztery, portal Pomorza. Tutaj mamy już, widzimy, trzeci, czy tam kolejny już dzień prac przy organach. Ściągamy teraz tutaj, Robert odkręci jedną taką e, z abstraktami część. Tą deskę, na której są te wszystkie wałki, osie półskrętne, osie skrętne przykręcone. Teraz już widzimy wiatrownicę od dołu, tutaj są też zdemontowane te cięgna, abstrakty. Będziemy pomału mieli dostęp do coraz większych. Tutaj, oj, gdzie, gdzie, o. Pomału, pomału nam to wszystkich tutaj elementów ubywa. Trochę tutaj pracy jest coraz bardziej tak, o, tutaj widzimy takie wystające, to też trzeba będzie odkręcać wszystko. O, tu widzimy, są elektromagnesy. Już się będę musiał tym zająć, żeby to jakoś to rozłączyć. Będziemy kombinować po prostu. No, popatrzymy, jak to wygląda wszystko. Jeszcze taką dokumentację, chociażby dla własnych potrzeb, żeby później montować poprawnie, wykonać. Tutaj jesteśmy akurat na drugim poziomie tego drugiego manuału. Musimy zobaczyć, jak te kable tutaj idą. O. Tutaj w tych przewodach to są wielożyłowe żył, te druty. Także patrzymy, jak to idzie, żeby to później wykorzystać. My tu będziemy musieli gdzieś to rozciąć i później dokonać połączenia. Oczywiście łatwiej nam będzie, jak będziemy wszystko wiedzieli, gdzie co było. Dlatego tu popatrzmy, tu idą trzy przewody. Czerwony, niebieski, brązowy. Ten brązowy to jest chyba tak wielowiązkowy. Zobaczymy zaraz. Nie, brązowy idzie też tutaj na dół. On tu pewnie idzie, o tu, widzimy, o, do tej linii, gdzie są te sterowniki rejestrowe. Czyli jak tu będziemy sobie patrzeć, ten czerwony to jest zapewne zasilający. Tak mi się wydaje. I to będziemy tutaj wtedy wiedzieć. Później ze skrzynki jeszcze rozkręcimy. To sobie zobaczymy, jak to wszystko jest zbudowane, zamontowane. No, składanie tego instrumentu to też będzie trwało pewnie z rok, jak nie dłużej. No ale to już jest duża, duża inwestycja i pracy też jest bardzo dużo z tym. Tutaj pomału wyjmujemy kolejne dźwięki, kolejne głosy. No tutaj zobaczmy, mamy takie pojedyncze już. Musimy taką linię stworzyć i zobaczmy, tutaj są też głosy i drewniane piszczałki przemieszane z metalowymi. Te są też innego jeszcze typu, mają, widzimy te nasadki takie stożkowate bardziej. Ale tu są tutaj ostatnie głosy z trzeciego manuału, tutaj z tego właśnie szwelwerku. O, Żaluzję już odkręciliśmy. Proszę zobaczyć, jak tutaj jeszcze pięknie nawet ułożyskowane były. Tu są normalnie w każdym tej części, gdzie te bolce były zamontowane, są łożyska. Naprawdę jest to zrobione porządnie. No teraz się zaczynają te prace już takie ciekawsze, w sensie niebezpieczne, bo rozbieramy to od góry. Trzeba się naprawdę dobrze trzymać, asekurować linami, bo o wypadek nie trudno. Właśnie dzisiaj cały dzień demontujemy tutaj trzeci manuał. Właśnie obudowa szwelwerku, jak to kolega Robert nazywa, była wykonana z bardzo grubej płyty. Tutaj normalnie ciężka, że szkoda gadać.
Ciężkie.
Schodzi nam tym, ale
Przede wszystkim jest fajnie, bo jest bardzo, bardzo wysoko, jak ktoś spojrzy.
tak, i tu straty, ale to zaczyna być tak, tak.
Cały instrument się zaczyna chwiać. A ksiądz prałat nas odwiedził, o, żonek.
Sekunda, ale popatrzmy jeszcze, ja już kucnę. Czekaj, czekaj. O Jezu. O, popatrzmy. Tutaj naprawdę trzeba uważać, bo tu już zaczyna, nie mamy żadnych barierek, także trzeba uważać, żeby kurczę nie, nie, spa, nie spaść. Bo zostały nam boczne ścianki, myślę, że jak je zdemontujemy, to już będzie troszeczkę łatwiej, tylko tutaj patrzę, że jest troszeczkę problem z podejściem, gdzie trzeba krótki śrubokręt użyć. Krótki śrubokręt, żeby ten, nie tu, ale na dole tam.
A to się skończymy.
Ten, najgorzej, że to już zaczyna być po prostu tak troszeczkę, jakby to powiedzieć, mało stabilne.
Mało stabilne.
No ale trzeba, krótko mówiąc, trzeba to zrobić. Myślę, że to będzie ten dzisiaj, kiedy to za chwilkę zakończymy, to chyba na dzisiaj będzie ostatni tutaj etap. Zobaczymy później tylko jeszcze, jak to podesty odciąć, jak tu jest wiatrownica zamontowana. No jakoś sobie na pewno z nią poradzimy.
Tu jest wiatrownica, mimo że jesteśmy w trzecim manuale, wiatrownica z głosem Burdon, który jest w trzecim manuale i ciekawe, że jest to trzydzieści ton, czyli on grał częściowo w trzecim manuale, częściowo w pedale.
Jeszcze jak patrzę, weź tą linę spod nóg, bo kurde, jak się wywiniesz, to... Dobra. O. No. Troszeczkę się tutaj trzeba nagimnastykować. Tutaj widzimy płyty, które tu zdemontowaliśmy. Musimy teraz na dół ściągnąć. Tutaj operacja zorganizowania w kilka osób. One są cały czas ciężkie, ale to trzeba zrobić. Dobrze, a my się bierzemy za rozkręcanie kolejnych tutaj elementów konstrukcji. Robert! Musimy zakończyć dzisiaj tu pracę, już nie będziemy nic robić, musimy, za chwilę się służba będzie odbywać msza o godzinie szesnastej. No także nie będziemy przeszkadzać, tam widzimy ojciec Witalij się przygotowuje. My też już schodzimy. Także to są prace, które dzisiaj zakończyliśmy. Co coraz wyżej robi, coraz bardziej niebezpiecznie, ale jakoś sobie poradzimy.
Ale możemy się pocieszyć tym, że tutaj praca na rusztowaniach jeszcze bardziej.
Tam właśnie jeszcze więcej mają pracy. Cerkwie już mają to, że jest wysoko.
My jesteśmy w połowie, połowie wysokości.
Także do zobaczenia.